No i co? <laughs> Witam Was w tym materiale. I co? I pogadamy sobie o tym B M W M dwa, którego tak baliście się, że nie da się naprawić, a my Wam pokażemy właśnie w tym materiale, że się da, ponieważ auto zostało naprawione zgodnie z technologią na częściach nowych, co będziecie widzieć gdzieś tu na przebitkach w czasie, gdy opowiem Wam, jak przystąpiliśmy do naprawy tego samochodu. We wcześniejszych materiałach, do których już gdzieś tutaj zachęcam do powrotu z tego, jak to auto przyjechało, z pierwszych prac rozbiórkowych, czyli drugiego materiału, czy też materiałów Grześka Leszko Moto, który się gdzieś tutaj przejawił u nas, w zasadzie pojawił u nas i oglądał ten wóz, patrzył i też swój materiał na to wypuścił. E, linkuję to w opisie, czy też gdzieś tutaj właśnie Wam wyświetli i tam mogliście zobaczyć, jak, ten, jak to auto wyglądało przed przystąpieniem do prac blacharskich. Nie ukrywam, było to tutaj sporo roboty i kontrowersji związanych z, z tym samochodem, ponieważ naprawdę auto dość mo-, no, brzydko wyglądało. Nie będziemy się czarować. Jeśli chodzi o uderzenie, nie wyglądało to dobrze, ale pomierzaliśmy sobie ten samochód, pomierzyliśmy sobie ten samochód i co? No i okazało się, że warty jest naprawy i auto wjechało na ramę. Zostaliśmy, zaczęliśmy ym, demontować wszystkie uszkodzone elementy, przecinać, odcinać. Tu widzicie na tym materiale, jak blacharz Krzysztof, który się zajmował tym samochodem, bo on go od A do Z robił, po kolei, krok po kroku dobierał się do elementów uszkodzonych, oceniał ich stan, mierzył, sprawdzał i też później mógł zaadaptować nowe części, które tu widzicie, właśnie na ten samochód. Wyszło? Nie wyszło? No to co? Poopowiadajmy, jak to było. Główne uszkodzenie, jakie to było, to wiecie, że próg, podłoga, więc to nie wyglądało zbyt dobrze na pierwszy rzut oka, tym bardziej, że większość osób myślała, jak i clickbait drugiego odcinka, że to banan, że auto się złamało w pół, ale się nie złamało, to już wyjaśniliśmy w poprzednim materiale, więc mogliśmy przystąpić do prac. Tak jak obiecaliśmy, auto jest zrobione na częściach nowych. Widzicie, że została wstawiona cała rama dachu. Nie ma tutaj nigdzie cięcia, więc też późniejsze badanie miernikiem lakieru no nie wykaże tutaj naprawy, a przynajmniej nie na pierwszy rzut oka. Zgrzewy, które tutaj też możecie dostrzec, pewnie zaraz wlecą w przebitkach również. No ale to nic specjalnego, to już widzieliście na materiale, że tego typu poszycia jesteśmy w stanie wstawić. Oczywiście tutaj temat niestandardowo, bo cała rama dachu, no bo dach karbonowy, który my mogliśmy zdjąć, mamy czym, więc to zrobiliśmy. No i co? No i cóż, podłoga, która cała została kupiona w A S O, została zgrzana za pomocą naszej zgrzewarki. Tą zgrzewarkę Wam pokażę, żebyście wiedzieli, jaki mamy sprzęt Co on robi, co potrafi, to w materiale i myślę, że już będziecie mogli osiągnąć tą wiedzę, czyli zobaczyć, co ona, co ona potrafi, a potrafi dużo, no bo tak naprawdę pozgrzewała niemal cały samochód. Oczywiście, żeby wykonać tego typu naprawę bardzo głęboko, czyli tam, gdzie mamy tunel środkowy, no niestety potrzebne nam są akcesoryjne ramiona, które tutaj po, dzięki uprzejmości firmy Herkules zdobyliśmy tutaj i pożyczyliśmy do tego projektu, bo nasze, nasz zasób ramion nie sięgał aż tam daleko, sięgał w dziewięćdziesięciu procentach, może osiemdziesięciu procent do tych wszystkich zgrzewów, ale te najdalsze, te przy, przy tunelu środkowym już nie, więc tam, tam przydało się to ramię zapożyczone i to gdzieś tam na przebitkach będziecie widzieć, jak to wielkie ramię Krzysztof tutaj opanowywał, żeby, żeby można było to pozgrzewać do końca. Więc tak naprawdę z naszej pracy nie było tu wiele ciągnięcia. Oczywiście wymiar, który tutaj sprawdzaliśmy, był trzymany, była poprzeczka, te wszystkie elementy okazały się być proste, niewielkie jakieś ubytki zostały ponaciągane. Wszystko jest zgodnie z kartą, z dokumentacją, którą B M W, ym, posiadamy dokumentację B M W, jeśli chodzi o roz-, rozstawy punktów pomiarowych. Gdzieś to na przebitkach też pewnie wrzuci, wrzuci tutaj montażysta, jak lewa do prawej strony pasują co do milimetra, jeśli chodzi o, o rozstawy właśnie tutaj w przekrojach drzwi, bo to mierzyliśmy sobie naszym elektronicznym cyrklem. W każdym razie proces zgrzewania został zakończony i w zasadzie auto mamy do finalnego, finalnych prac, jeśli chodzi o wykończenie, czyli lakierowanie nadwozia. Co ustaliliśmy, jaki będzie tryb i jak to będzie wyglądać, to znajdziecie w kolejnym materiale, bo to nie materiał o przygotowaniu i lakierowaniu, ale pokrótce plan jest taki, że najpierw lakierujemy sobie elementy wewnętrzne, czyli tutaj, gdzie podłoga, no i co? I później elementy zewnętrzne, czyli poszycie, rama, próg i cała reszta, ponieważ no, dużo części trzeba było, jak widzicie, wyjąć z tego samochodu. Nie ma deski, nie ma dywanu, nie ma foteli, nie ma praktycznie niczego w środku, co utrudniało pracę blacharskie i to zostało zamontowane. Więc plan jest taki, że podzielimy te etapy przygotowawcze lakiernicze, tak jak powiedziałem, polakierujemy podłogę, blacharz sobie poskłada, tutaj całe wnętrze, deskę i tak dalej i będziemy się zewnętrznymi elementami zajmować, bo tak naprawdę tutaj elementy zewnętrzne, no to już dla nas prosty temat. Przygotowanie tego nie będzie wymagało jakichś szpachlowań i tym podobnych rzeczy. Tak naprawdę zabezpieczamy antykorozyjnie epoksydem zewnętrznie, oczywiście mastyki, oczywiście podkład mokro na mokro, baza klar, bo mamy tutaj nowe elementy. Pewnie część z Was zwróci uwagę na to, że te drzwi są trochę pogięte, te drzwi są tylko na przymiarkę, jutro dochodzą nam nowe z A S O, które już wgniotek nie posiadać, nie, nie będą posiadać, natomiast z drugiej strony też wiecie z przebitek z materiału, że też było lekkie uderzenie, tam został wymieniony błotnik na nowy z A S O, więc tu nie ma problemu. No i drzwi z używki.
Ale tam ściągniemy sobie chemicznie temat i tak naprawdę nadwozie wokoło polakierujemy w całości. Zostanie tylko maska, zostanie tylko zderzak przedni, a cała reszta idzie w nowy lakier. Więc myślę, że jeszcze pojeździ. Także myślę, że pojeździ. <laughs> Jeszcze pojeździ? No pojeździ, pojeździ. Oczywiście, że pojeździ. Mamy tutaj elementy nowe, czyli tak naprawdę zastosowaliśmy technologię jak z fabryki. E, oczywiście burza komentarzy do tego filmu jest dość duża e, i to w materiałach na YouTubie u mnie, u Grześka, jak i na TikToku u mnie, gdzie zapraszam. I tutaj macie mój profil TikTokowy, gdzie tam wrzucam shorty, tam trochę szybciej dowiadujecie się, jakie są postępy prac, co robię, co lakieruję i gdzie się znajduję, e, bo czasami mam wyjazdy i możecie ze mną przybić piątkę. Ale wracając do B M ki, tam e, wrzucałem postępy prac, jakie były wykonane przy tym aucie i oczywiście burza komentarzy, czy to czteroślad, czy to się jeszcze nadaje, czy to się opłaca i tak dalej. To naprawdę można by tutaj godzinami opowiadać o tym, jak ludzie mm, dość mocno i intensywnie reagują na tego typu mocne naprawy. My chcieliśmy pokazać, że da się naprawić mocno uderzony samochód w sposób, sposób technologiczny, tak jakby chciała to fabryka. Oczywiście ktoś mi tu zaraz zarzuci, bo były takie komentarze, że wcale B M W nie, zarzuca, nie zaleca zgrzewania, zaleca nitowanie poszyć. I to jest i prawda, i nieprawda, ponieważ słowo zgodne z technologią to znaczy pozgrzewane, to znaczy wykonane tak, jak to zostało tutaj, czyli tak, jak to robi fabryka. Natomiast B M W faktycznie ma taki, mm, takie zalecenie, bym tutaj powiedział, albo rekomendację do e, wstawiania poszyć, nie elementów konstrukcyjnych tego typu, które tutaj były, ale poszyć na zasadzie nitowania i klejenia. Natomiast wiadomo jest, że jeżeli byśmy to ponitowali, to każdy by wiedział, że tam była naprawa. Oczywiście tutaj wielka gwiazdka, bo jak mnie zaraz złapiecie w komentarzach, to nie po to, żeby ukrywać naprawę, tylko po to, że my z grzewarką dysponujemy i chcieliśmy to zrobić zgodnie z technologią, zresztą jak każdy inny samochód, który widzieliście na tym kanale. Po to mamy tą zgrzewarkę, żeby ją wykorzystywać i robić to tak jak fabryka, czyli jak najbardziej zbliżyć się do auta sprzed wypadku. Oczywiście to zawsze będzie auto powypadkowe, oczywiście, że tak, natomiast zrobione w tej technologii, e, takimi narzędziami i taką jakością, niczym nie będzie odbiegać od auta nowego. Oczywiście będzie miało tą swoją wartość zaniżoną, ale jeśli chodzi o jego bezpieczeństwo, jeśli chodzi o aspekty, które, które są tutaj dotrzymane, będzie spełniało swoją funkcję dokładnie tak jak auto nowe.
I tutaj nie ma polemiki, tu możemy się dyskutować, oczywiście zawsze znajdzie się ktoś, kto powie, że to nie jest to samo, to nie jest fabryka, to nie jest ta sama zgrzewarka, to nie jest ta sama moc, to się rozpadnie przy wypadku i tak dalej. Ale jeżeli B M W dopuszcza tego typu naprawy, tego typu elementy ma w swojej gamie do kupienia i do zastosowania w technologii zgrzewania, to jest to zgodne z technologią, więc, yy, tego typu samochód będzie jeździł tak samo jak ten, który nie został uszkodzony. Oczywiście nie ma tej samej wartości tutaj. Nie będziemy się spierać, to jest auto uderzone, naprawione ponownie, ale zrobione ze sztuką, zgodnie z tym, jak powinno się naprawiać samochody. Oczywiście partyzantka blacharska istnieje i widzicie to na różnych, na różnych filmach. Są też różni twórcy na YouTubie, którzy poruszają tego typu patologie blacharki, ale tego chcielibyśmy uniknąć i pokazać, że nie warto się bać, albo nie trzeba, może inaczej, bać się naprawionych samochodów, jeśli są wykonane w warsztatach, które wiedzą, co robią i robią to zgodnie z technologią, a nie lepią samochód z pięciu, jak to się w komentarzach często słyszy czy czyta. Z tego miejsca bardzo dziękuję, drogi widzu, że dotarłeś do końca tego materiału i śledzisz losy tego B M W. Tam w tle M trzy Competition dopiero przyjechało, też poszycie do wymiany, ale bardzo mała szkoda. Teraz natomiast zapraszam Cię na B-roll. To taki solidny, myślę, że kilkuminutowy się tutaj montażysta postara i zobaczycie, jak ten cały proces tej naprawy wyglądał, a my, a my szykujemy do lakierowania i teraz trochę więcej mnie zobaczycie na tym kolejnym materiale, bo moje prace tylko pomagały tutaj Krzysiowi w pracy, natomiast ja się tutaj uaktywnię do teraz, w tym momencie, no bo ja więcej lakieruję, przygotowuję, więc to moja działeczka. Niemniej jednak dziękuję Ci jeszcze raz, że jesteś. Widzimy się niebawem. Elo!
I heard man when I chat and chit. I come through like what's good, these wigs getting split. Man better breeze and sprint. It's long if I choose to bite down on these pricks. X is a lyrical four four of this, I make sure it's X that you wanna rally with. I'll make a big man turn to a kid. Shout out skull when I splat up wigs. You be seeing X's with your eyes closed, don't mean pass girls behind your eyelid. Bars and flows, check out the mixture. Tell them man can't handle the fixture. It's all fun and games to the person saying it's all fun and games. Get beat up and cropped out the picture. Must be yacked if you think you can wig me. I'll tell my man put down the liquor. Fucks, I ain't got none. Don't care, which means I lost them. Genie's out of the bottle when I ain't going back, so now I'm a problem. They can't land on my throat or column. Lyrically taking lives, I'm taking souls. Can see mine's never been stolen. I take heads off, I leave them rolling, just like balls in bowling.
I'm a fully charged in a machine like, man, better be careful of me. I ain't just another M C. I'll spin your clock three sixty degrees, flat line on set. Man, I leave that to see she got a rating, but watch that decrease. Watch your whole team get smashed to pieces. Don't puff out your chest like Reese's.
Zapowiada kolejne deportacje w najbliższych tygodniach.